Cześć, dzisiaj porozmawiamy o temacie pikowania pomidorów. Pokażę Wam, jak to zrobić, co będzie nam potrzebne. Tutaj troszkę mi wiatr, widzę, przeszkadza. I tak, pikowanie nie jest zabiegiem koniecznym, ale jeżeli uprawiasz pomidory lub chcesz uprawiać pomidory, to dobrze jest taki zabieg wykonać. Mam tutaj kilka przykładów z mojej tegorocznej uprawy i na tych przykładach będę bazował. Pokażę Wam najpierw, co ja tutaj mam. W niebieskim pojemniku znajduje się rozsada rwana. Tutaj mam pojemnik P7. Rzuciły mi się dwa nasionka, dwa wykiełkowały i mamy takie dwie siewki. Tutaj również P7 i już no nieco większe dwie sadzonki pomidora. A w ostatnim pojemniku P7 znajduje się pojedyncza taka o sadzonka pomidora, już całkiem ładnie rozrośnięta. I ja osobiście jestem zwolennikiem uprawiania pomidorów, w ogóle siewu pomidorów w osobnych pojemnikach. Czyli mamy przykładowo taki pojemnik P7, one fajnie się do tego celu sprawdzają. Robimy otworek, wrzucamy nasionko, jeden pojemnik, jedna sadzonka. Zobaczcie, to było sadzone w tym samym czasie. Ja tutaj trzymam mniej więcej, staram się trzymać na tym samym poziomie gruntu. I zobaczcie, jak to wygląda. Ta sadzonka z P7, ona jest znacznie wyższa. Łodyżka jest również znacznie grubsza. Jest praktycznie, o, dobry przykład. Jest ona praktycznie tak gruba jak ten patyczek od szaszłyka. A tutaj co? Tutaj te łodyżki są, no można powiedzieć, o połowę cieńsze. To jest pierwsza kwestia. Kwestia kolejna. Zobaczcie, jak wygląda tutaj liść, a jak wyglądają liście tutaj, na tej rozsadzie rwanej tych pomidorów. To są dwa pierwsze liście właściwe, które zaczynają nam się rozwijać zaraz nad liścieniami. Tutaj ten liść jest zdecydowanie większy i stożek wzrostu, zobaczcie, jak ładnie mamy zarysowany stożek wzrostu. Już pojawiają się kolejne dwa liście właściwe. Natomiast co dzieje się na rozsadzie rwanej? Tutaj spójrzcie. Ten stożek wzrostu jest naprawdę bardzo mały i listek no również jest malutki. Coś ze środka może wybierzmy. O, tutaj możecie spojrzeć. Również ten listek jest mały.
Więc pikowanie pomidorów w głównej mierze ono będzie dotyczyło tego typu rozsady, czyli rozsady rwanej, ponieważ w pewnym momencie liście nawzajem zaczynają na siebie nachodzić. Te sadzonki mogą też się wydłużać i przez to wydłużać z tego względu, że one po prostu będą konkurować o światło i my musimy temu zapobiec, żeby nasze sadzonki były ładne, zdrowe, no i żeby się dobrze rozwijały. Więc pikowanie na pewno dobrze jest przeprowadzić, jeżeli masz taką uprawę, ale jeżeli tego nie zrobisz, to w zasadzie też się nic nie stanie. Po prostu twoje sadzonki do czasu, aż będziesz je uprawiał w gruncie, dajmy na to, mogą sobie żyć tutaj. Tylko po prostu one będą się gorzej rozwijały, ponieważ mają mniej miejsca na rozwój. Będą po prostu słabsze, widać to nawet już właśnie na tym etapie. Kiedy jest najlepiej przystąpić do pikowania? Na pewno nie za wcześnie. Na pewno nie za wcześnie. Tutaj pojawia się ten eksponat w postaci dwóch małych siewek pomidora i spójrzcie. Mamy liścienie, stożek wzrostu z dwoma liściami właściwymi, no coś tutaj jest już zarysowane, ale na pewno jeżeli twoje pomidory są na takim etapie rozwoju, no to one jeszcze nie są do pikowania. Kiedy jest najlepiej to zrobić? Minimum, takie według mnie, gdy liście właściwe są wielkości liścieni. Gdy one się zrównają z liścieniami, wtedy jest najlepiej to zrobić. I zobacz, tutaj mamy już ładnie rozwinięte liście właściwe. Właśnie dzisiaj na potrzebę tego filmu rozpikuję tą doniczkę, te dwie sadzonki, a później zrobię sobie już to na spokojnie, poza filmem. Także tutaj już liście można przyjąć, że sadzonka jest ładnie rozwinięta i możemy ją pikować. Do jakich pojemników pikujemy i jakiego podłoża używamy? Myślę, że najbardziej optymalnym wyborem będzie coś takiego. To jest doniczka P7 i ona mieści około pół litra podłoża. Coś takiego dobrze się sprawdzi. Co do podłoża, to wystarczy to samo podłoże, w którym wysiewaliście nasiona. Nic tutaj innego nie trzeba kombinować, w zupełności takie podłoże wystarcza. I jedziemy. Zrobię sobie tutaj troszkę miejsca. Weźmiemy sobie te dwie sadzonki. Doniczka też już na bok. Zobaczcie, tutaj już ładnie korzonki nam się pojawiają.
O, mamy ładne sadzonki pomidorów. Ta na razie niech sobie tutaj poleży. Jak sadzimy? Najlepiej sadzić po liścienie, tutaj do tego poziomu, z tego względu, że pomidor oprócz tego, że ma tutaj swoje korzenie właściwe, to jeszcze on wytworzy nam na tej łodyżce korzenie przybyszowe. Wiadomo, że najwięcej substancji odżywczych pomidor będzie pobierał tymi korzeniami właściwymi, ale te korzenie przybyszowe też będą dla niego pomocne. Ale mi się ubrudziła ta sadzonka. Później i tak będziemy zraszać pomidory wodą, więc to nie szkodzi. Podłożę na bok. Robimy dołek i sadzimy. Praktycznie po liścienie sadzę pomidora w ziemi. Podłoże oczywiście jest wilgotne. Ono nie może być za suche, nie może być też za mokre. Musi być o optymalnej wilgotności. Jak sprawdzić, czy podłoże ma optymalną wilgotność, jeżeli nie masz jakiegoś testera? Najlepiej jest po prostu z pojemnika, w którym to podłoże masz, wziąć garść, ścisnąć. Jeżeli robi nam się taka bryłka, taka pycynka, która po dotknięciu lekko palcem zaczyna się rozwalać, no to jest dobry znak, że Twoje podłoże jest o dobrej wilgotności. Tutaj jeszcze trochę tego podsypiemy. Białe granulki, które widzicie, to oczywiście nie jest jakiś nawóz, to jest perlit, który ma za zadanie rozluźnić podłoże. O. I teraz taką sadzonkę wystarczy podlać i jest to praktycznie wszystko. Mamy już posadzoną sadzonkę pomidora w tej P9. Ona będzie rozwijała się do momentu, aż będzie praktycznie już czas wsadzenia pomidora do gruntu lub też do tunelu foliowego. Więc ta sztuka na bok. Ja sięgam po drugą doniczkę i to samo robię otwór i hops, i wsadzamy naszego pomidorka. Trochę za płytko. Jeszcze poprawimy. O, teraz jest zdecydowanie lepiej. Oczywiście to, co tutaj brakuje, uzupełniamy podłożem.
Przygniatamy. Ja tutaj jeszcze mu dosypię, bo jak widzicie po przygnieceniu, no to trochę jeszcze mimo wszystko tego podłoża brakuje, także uzupełnię te braki, no i to praktycznie o to w tym wszystkim chodzi. Natomiast jeszcze tutaj Wam poradzę co do takiego pojemnika, gdzie mamy wszystko w jednym. Dobrze jest to po prostu wyjąć na jakiś blat i te sadzonki praktycznie one powinny Wam się same porozdzielać. Większego z tym problemu nie powinno być, ale jeżeli sadziliście w rzędach, tak jak są moje posadzone, to z pomocą tutaj również może Wam przyjść albo nóż kuchenny, ewentualnie taki nożyk z łamanym ostrzem. Jeżeli podłoże jest dobrze wilgotne, wszystko się trzyma, <laughs> można powiedzieć, kupy, to możecie takie podłoże po prostu pokroić razem z tymi pomidorami. Owszem, te korzonki troszkę zostaną naruszone, ale to też nie szkodzi. Właśnie dlatego dobrze jest to pikowanie zrobić później niż za wcześnie, ponieważ jeżeli mamy tak rozwiniętą sadzonkę, to ona też jest w stanie się szybko odbudować. Gdybyśmy zniszczyli korzenie przy takiej siewce, no to już pojawiłby się problem. Ona albo by nam padła, albo po prostu by się przez resztę czasu gorzej rozwijała i po prostu też potrzebowałaby więcej czasu, żeby nadgonić te inne pomidory, których korzenie są w porządku. Także moi drodzy, to tyle w dniu dzisiejszym odnośnie pikowania pomidorów. Ja zabieram się za ten pojemnik, a z Wami widzę się w kolejnym odcinku. Dzięki za dzisiaj, miłego dnia, cześć.